Cześć! Witajcie na moim kanale. Ja jestem Mesi, a to kolejny odcinek wyzwania Not So Berry, wersja druga, pokolenie piąte, cytryn. Tak mi się wydaje, że piąte pokolenie. Moi drodzy, no i witam się z wami w ten piękny, jesienny dzień w nowym y, mieszkaniu dziewczyn, bo pomyślałam, że troszeczkę e, bardziej realistycznie będzie, żeby jednak te dziewczyny miały nasze mieszkania. No, wydawało mi się to całkowicie oderwane od rzeczywistości, żebym im dwóm w tym momencie budowała domy, no bo to nie oszukujmy się, ich mama musiałaby wywalić hajs. My takich pieniędzy nie mamy, ale też no myślę, że Claire nie chciałaby tutaj w aż taki sposób y, dogadzać tym swoim córkom, a warunki moim zdaniem są przyzwoite, nawet bardzo. No więc tak może organizacyjnie. Dalej jesteśmy w Britechester. Zostaliśmy w tym samym miasteczku, po prostu zmieniliśmy lokum. Dziewczyny zmieniły lokum z przymusu, ponieważ musiały wynieść się z akademika, ale pomyślałam, że no będzie nam troszeczkę łatwiej, jeśli zamieszkamy sobie razem z chłopakiem Marigold i powiedzmy, no możliwe, że nawet przyszłą dziewczyną naszej Aurelii. Zobaczymy, jak sprawy się potoczą. Na razie podpisaliśmy pakt, żeby zaoszczędzić trochę kaski. Zamieszkaliśmy razem. Ja w ogóle muszę dzieciakom, Seanowi i Julii, znaleźć jakąś pracę tak w ogóle. No i dziewczyny też już tutaj zgłosić do roboty. Zobaczymy, co z tego będzie. Budynek. W tym budynku są dosłownie tylko dwa mieszkania, także na parterze mieszka Marigold z Seanem, a na pierwszym piętrze mieszka Aurelia z Julią. No to dobra, jak już widzicie, przyozdobiłam trochę <laughs> nasze mieszkanie w halloweenowych, jesiennych klimatach. Przez drzwi wchodzimy do niedużego holu. Tu mamy no dosłownie dwie skrzyneczki, śmietnik, syp <laughs> również posiadamy, no i tablicę na ogłoszenia. E, mamy dzwonek do drzwi, no i oczywiście tu mamy drzwi wejściowe do mieszkania Marigold i Seana. Uwaga, no i wchodzimy. Mamy tutaj dosyć przestronny salon. Jak widać, Sean już tutaj sobie popyla w giereczki. No dobrze, dobrze, ja ci nie będę tutaj tego żałowała, graj sobie. No mówię, jest tu dosyć przestronnie, myślę, że dla dwóch osób miejsca jest aż nadto. Tu mamy kuchnię otwartą na całą przestrzeń, więc mamy taką po prostu jedną wielką przestrzeń jadalniano, tak, bo jemy tutaj, stołu nie mamy, nie upychałam już im tutaj stołu. E, tak, i nasza kuchnia. No nie jest jakaś porywająco wielka, e, ale myślę, że jest w niej wszystko, czego potrzebujemy. Układ mieszkań obu jest taki sam. Tu mamy na prawo łazienkę. Łazienka jest powiedzmy tak w osiemdziesięciu procentach skończona, więc mamy wszystko to, co najważniejsze jak na razie. Szczoteczki do zębów, umywalkę, lustro, wannę z prysznicem, no i oczywiście toaletę. Na razie to tyle, jeśli chodzi o tą łazienkę Marigold. No Aurelia ma na razie troszeczkę bardziej skromną tą łazienkę. E, dobra, na lewo mamy sypialnię, która jest teraz w tym momencie biurem Marigold. Wygląda tak, no bo Marigold będzie informatykiem, chociaż może programistą, freelancerem, zobaczymy jeszcze. Więc no postanowiłam, że ona potrzebuje tutaj swojego biura. O, i lodówka prześwituje. Ciekawe. <laughs> O, i nie. No, więc tak prezentuje się to biuro. A tutaj główne, największe pomieszczenie sypialniane to sypialnia Shona i Marigold. No i trochę jeszcze nierozpakowanych rzeczy. Nie chciałam, wiecie co, na razie tak bardzo szastać pieniędzmi. Myślę, że z czasem będziemy sobie coś tutaj dokładać. No i jeśli chodzi o to mieszkanie, to tyle. Jeszcze Wam tylko pokażę je, powiedzmy, z lotu ptaka, jak to wszystko wygląda, ale myślę, że to całkiem fajne mieszkanko. Podoba mi się, podoba mi się. No i mieszkanie Aurelii jest niby układ ten sam, ale to całkowicie inne mieszkanie. Dobrze, więc z głównego holu wchodzimy sobie tutaj na górę. I nic specjalnie tutaj nie ma w tym holu na razie. No i tu mamy po prostu drzwi do mieszkania Aurelii. Mieszkanie, pomimo że ma taki sam układ, no to jest zupełnie, zupełnie inaczej urządzone. Przynajmniej tak się starałam. Jest bardziej tak z klasą, stonowanie i z spokojnie. Ale też będziemy tutaj trochę więcej bibelotów dokładać. No na razie póki co tak. Tu mamy salon. W tym przypadku salon jest zamknięty, ale mamy stół jadalniany, więc wow. <laughs> Tu mamy kuchnię, w której już Julia coś tutaj pichci. I na razie nie za wiele tutaj pokładłam, no ale też z czasem pojawią się tu jakieś bibeloty.
No, czy ty ją instruujesz w gotowaniu? Czy ty... Co ty robisz? Co to za mina? Dziewczyno! E, tak, tutaj takie małe y, miejsce na odłożenie kluczy, telefonu, przejrzenie się przed wyjściem. I tak, lecimy. Łazienka jest prawie że identyczna, tylko że tu mamy dwie umywalki. Tu mamy wannę z prysznicem, tutaj troszeczkę w bardziej romantyczny sposób powiedzmy, no i toaleta. No z czasem myślę pododaję tutaj troszeczkę więcej kosmetyków, to to na pewno coś tutaj upiększymy, pewnie już w przyszłym odcinku będą tu większe zmiany. Tu, gdzie Marigold ma w swoim mieszkaniu biuro, tu jest pokój dla Julii. No bo no, jednak dziewczyny nie są parą, więc potrzebują osobnych sypialni. Więc póki co jest tu sypialnia dla Julii, <laughs> skromnie, bardzo skromnie, i komoda. Na razie nic więcej tu nie ma, ale ma ładny widok z okna. Ślicznie tu jest. Uwielbiam Britechester. No i wchodzimy do pokoju, do sypialni właściwie Aurelii. I sypialnia wygląda tak. Też skromnie, jak na razie. Tutaj stawiałam, wiecie, na jakiś taki len, bardziej naturalne kolory, może mniej wyrazistości. Zobaczymy jeszcze, zobaczymy, co z tego będzie. No ale tak się prezentuje mieszkanko z góry, więc no jak widzicie, niby takie same, a zupełnie, zupełnie inne. Ja myślałam, że Aurelia ją tutaj coś drażni, a ona po prostu ją uczy gotowania.
Rosh.
Chyba jej pomaga w tym, Boże. Mam nadzieję, że Julia nic tutaj nie spali.
Favrum Loon. Devoy Oblish.
Tak, tak, tak. Polewaj tutaj oliwą w powietrzu, skarbie, polewaj.
Oh. Oh. Aw, Gibbs!
Słuchajcie, bo mamy tu czwórkę
Yataboo!
ledwo co absolwentów po studiach.
Yabahorn Grog. Yabasej.
No i co? No musimy...
Hakyoin Limla?
Wieczór filmowy. O, super, zrobimy sobie, ale będzie fajnie.
Kibaya! Inja. Bekuja Frosh.
Eee, musimy, musimy znaleźć pracę.
Sumota. Kanumi.
Uwaga, niestety nadchodzi ten przykry moment.
Merkel Zero? Uh, Shupaza Blip.
Znajdź pracę. Aurelia, nasza przyszła pani inżynier. Witamy w naszej okolicy. A, w komitet powitalny. Nikt was nie zapraszał. No ale dobra, niech będzie. I chciałabym pani inżynier, tak jest, inżynierka. Współczesne problemy wymagają współczesnych rozwiązań. Wykorzystaj swoje uwielbienie dla technologii i rozpocznij karierę inżyniera, aby rozwiązywać problemy z pomocą komputerów i gadżetów. No i będzie ścieżka kariery informatyczka albo inżynierka mechaniczna. No i zarąbiście. Myślę, że my pójdziemy sobie w temat inżyniera mechanicznego. O matko, ja mogę od razu. <laughs> Kiedy Sim ma odpowiedni dyplom ukończenia studiów, otrzyma na związanej z nim posadzie wyższe... Nie, no to korzystamy z tego. Nie po to chodziliśmy na te przekichane studia. Jej, no to bierzemy od razu inżynierkę mechaniczkę. Congrats! Siódmy poziom robotyki. Dobra, zapraszam tych naszych sąsiadów z tym ciastem. Zobaczymy, czy wejdą mi do domu, bo ja coś tutaj mam <laughs> problem niestety z drzwiami. Yy, przypuszczam, że to chyba przez te dynie, ale nie, nie, nie. Odmawiam, odmawiam usunięcia stąd tych dyni. No to dobra, to teraz my zobaczmy, jakie mamy opcje pracy, biznes. Co my tutaj mamy? Znajdź pracę dorywcze, zarejestruj się w urzędzie pracy. Dobra, zobaczmy najpierw te miejsca pracy normalne, powiedzmy takie zwykłe etaty. W ogóle to Julia zrobiła nam tutaj przepyszne onigiri. Mm, I chyba sobie wszyscy razem tutaj zjemy. Aurelia, idziesz tutaj? A, typiorze nie mogą wejść do domu, więc będą nam rozwalali śmieci. No i może i dobrze. <laughs> Blokada antyciastowa. Zjedzmy sobie. Ej, przytulny ten salon i patrzcie, każdy ma swoje miejsce, jak fajnie. Tak, ja oczywiście, tak jak mówiłam, miałam Julii zrobić małą metamorfozę, więc tak też zrobiłam. Naprawdę maleńką, maleńką, ale myślę, że wygląda e, fajnie i o, jak się na nią patrzy, słodziaki. E, o, i czy ona zmienia miejsce, żeby koło niej usiąść?
Marangi?
Jakie to urocze!
D Z Bogna. Oh, Patoy Skiba.
Rozmawiaj o gotowaniu, rozmawiaj o stylach tańca, pogadajcie sobie. Skarbie, ty jesteś w ogóle głodna.
Girgazej.
Ty mogłabyś już sobie dać siana z tym i iść zjeść.
Oh, sing along. Yibs!
Aurelia dowiedziała się, że Julia ma następującą umiejętność gotowanie, a jednak...
Oh, Bashti.
O, drugi poziom!
Ah, uh, Mushti Prita.
<laughs> Gotowanie, umiejętności taneczne.
Dashimo!
No świetnie, świetnie.
Oh!
Co tutaj się dzieje, dziewczyny? Co to za te gwiazdki? Okej, słuchajcie, no tu też mamy bonusa od naszych studiów i w sumie to powiem wam, że głupio by było z tego nie skorzystać. Zresztą jest tak, jak być powinno, czyli mieliśmy wybrać yy, stanowisko informatyczki albo inżynierki, więc no weźmy tą informatyczkę yy, dla tej naszej Marigold.
Bara, Dubna Jimpi, Watabina
Ze względu na to, że Marigold ukończyła, yy, otrzymała premię początkową. Okej, przyjmujemy zadania, ćwicz programowanie.
Galarga Zakuni.
No świetnie, cudownie. Najlepsze jest to, że mamy teleport w naszej lodówce, więc <laughs> nieważne, do której coś wrzucimy,
Belay, Yam Sabrita. Chibo Laba, Niblu
A będzie tam jedzenie. Okej, no to zarobiliśmy trochę pieniędzy. Yy, słuchajcie, ja w ogóle to bym chciała... No ty idź siku, no dziewczyno. Ja to bym chciała, bo ty biedna moja.
Parsakong. Dorna?
Eee, czułość, zabiegaj o uznanie.
Sorba.
Jest zbyt smutna, by to robić. Mm, o.
Gamerish Briehe.
Biedna Marigold.
Accruits.
Ona dalej przeżywa, że Bubu zmarł.
Mimlet? Kiarba Zarde.
Hmm, jeszcze dziesięć godzin będzie smutna. A tak w ogóle to jej się chce spać. Pokaż mi się, dziewczyno, tutaj. Oj, też siku ci się chce. Okej. O matko, nie. O matko, nie. Nawet mi nie... Boże, ja ich wtedy... Ja ich w poprzednim odcinku wysłałam. Aj, i to są takie momenty, kiedy ja zapominam, że <laughs> mam e, Woohoo Wellness i potrzebuję zabezpieczeń, jeśli chcę, żeby moi simowie nie zaszli w ciążę nagle.
Nimor, Kachu.
Więc o, <laughs> cienko to widzę, cienko.
Revolfa Klobim. Yasmiz Chor.
Julia, słońce, ty też musisz, jaką ty masz tutaj aspirację?
Zaphis Manifez Wano.
Mózgowiec.
Onabur.
E, jakąś pracę musimy ci, skarbie, znaleźć, ale to spokojnie, dobra.
Yemful. Fanjib Zaphis Ivar.
Na razie tyle zarabiamy, że no, że wystarczy nam tych pieniędzy. Ja to nawet nie wiem, jak ja mam to rozumieć. Młoda ma tutaj szukanie pokrzepienia, obawa przed samotnością. Marigold czuje, że utraciła więź ze swoją drugą połówką. I jest smutna, zdrzemnij się. Nie, dziewczyno, wygłoś do siebie mowę. Jeszcze chcesz wleść siostrze na górę i iść spać, bo ja w ogóle to Aurelię położyłam spać, ona była taka zmęczona. Dziewczyna, dziewczyny ogólnie są bardzo zmęczone. Wydaje mi się, że to chyba przez tą przeprowadzkę, więc daję im po prostu spać. Niech sobie śpią, ale tą młodą to chciałabym troszeczkę tutaj ogarnąć. W ogóle chciałam, żeby porozmawiała z Seanem na temat tego pokrzepienia jej, ale nie możemy być do tego smutni.
Arbanoy.
No więc to, to, to nie wiem. No i Sean sobie gierkuje, niczego nieświadomy. Dobra, idź spać, młoda, idź spać. Wstaniesz, to cały świat będzie lepszy. Wiecie co? Chyba wiem, o co chodzi tutaj u Marigold i u tej jej, u tym strachu odnośnie zostania samą. Myślę, że Marigold już się tutaj pojawiało. Super, dzięki. Marigold już się tutaj pojawiało, że ona by coś tam dzieci, coś tam zaręczyny, coś tam, coś tam. <laughs> Więc wydaje mi się, że ona jest po prostu W stylu tych osób, które, wiecie, jeśli są czegoś pewne, to po prostu działają, tak? I chodźcie tutaj, chodźcie, chodźcie, weź, wstawaj. Słuchaj, musisz się mu trochę pożalić, temu Seanowi, co? Yy, zapytaj o style i preferencje, bara, bara, romantyczne, czułość. Yy, chciałabym, wiecie, coś, intymność. Obejmij, nic nie mogę zrobić. No o, teraz mogę. Stary, przestań grać tutaj w Simsiki. Czułość. Yy, okaż czułość temu twojemu chłopakowi. Zaproponuj uwodzicielski taniec. Nie. Yy, I co ja chciałam jeszcze? Co ja chciałam jeszcze?
Anka Thori.
Żadne... Poproś o przytulasy w łóżku.
Sensibi Kiniku. Swarf Gathara.
O, jak uroczo.
Wabarani Zinze. Bayumi. Jospa Team.
Stary, zostaw tego. No, no. Mam taką nadzieję. Słuchaj, Sean, ty musisz po prostu kuć żelazo, póki gorące, wiesz?
Muma Larkin.
Yy, I ja bym chciała, czy my w ogóle... Dobra, my jesteśmy parą, tak? My jesteśmy parą. Zachodzić w ciążę to my nie chcemy. Flirt. Na razie nie. No dobra, okej. Aha, to są... <clears throat> Przepraszam, takie przytulasy? <laughs> Sean wygląda ciekawie. <laughs> Tak se po prostu leży. O, no dobra. No dobra. O, a co ty tutaj masz, chłopie? O, spytaj Marigold, jak jej minął dzień. No to spytaj. E, przytulasy na dobranoc. Jak słodko. O, no i usnęli. Ej, to było urocze. Może tyle tej dziewczynie wystarczy na razie, co? <laughs> Żeby się chociaż troszeczkę uspokoiła. Słuchajcie, ja Julię zatrudniłam jako roznosicielkę gazet. Będzie krytykiem. I bardziej pomyślałam, że pójdziemy sobie trochę w może krytyka kulinarnego, bo Julia tak całkiem nieźle tutaj potrafi gotować na dwa. <laughs> O, no dobra, nie wiem, jeszcze do czasu awansu się zastanowię, bo może weźmiemy krytyka sztuki e, i coś z tego będzie. Co ty tu masz, dziewczyno? Głębokie więzy, kucharskie wspomnienia. O, bo razem dziewczyny gotowały. Jak miło, jak miło. Aurelia to jest udana. Obudziła się prawie o dwudziestej trzeciej. Ona już jest wyspana <laughs> i poszła sobie nawalać ćwiczonka. No świetnie, no dwudziesta trzecia. Wszyscy inni śpią, <laughs> tylko ona tutaj ćwiczy. Ale okej, dobra, dobra. Y Ty śpisz, Julia? Tak. Wy też na dole śpicie. O, co tu tak jasno? O, oczywiście, jak zwykle. Jak zwykle. Nie powyłączałam. No, od razu lepiej. Nie potrzebujemy aż tyle świateł. A później będziemy płacili y, horrendalne rachunki. Niektóre światła zazwyczaj lubię sobie pozostawiać, matko, ale syf... Y, ale to wiecie, zazwyczaj takie małe, punktowe światełka, właśnie coś takiego, nie, coś takiego. A te główne zazwyczaj wyłączam. O, liście nam spadają do salonu. Matko, ale tu... I nawet tutaj <laughs> leży talerz. Dobra, zróbmy tak. O, coś tu może być zapalone, ale nie wszystko. No nie, no ojciec do nas przyszedł w nocy. Czy on zwariował? Tato, my tu wszyscy śpimy. No dobra, okej. <laughs> Zostaw tą plumbumbę. Musiałam wymienić drzwi i ten taki, wiecie, gzyms ozdobny, bo przez to nie mogłam przechodzić, więc mamy nowe drzwi i już teraz wszystko mi działa. Niepotrzebnie te dynie wymieniałam, ale te też są urocze, więc myślę, że jest spoko. No dobra, zaprosimy go do środka, właśnie ćwiczyliśmy,
Parsagop Rebay?
Soy Brip.
<laughs> Maranoi!
ale może być, może być, niech wchodzi. O, powiedzmy mu oburzającą historię. W ogóle to, no, ojciec um, nic nie wie, ale to dobra, mamy współlokatorkę, będzie spokojniejszy <laughs> gdybyśmy, niż gdybyśmy mieli współlokatora, tak mi się wydaje, no gorzej młodsza jego córka, która właśnie śpi w objęciach swojego chłopaka, a wy tu będziecie tak na korytarzu siedzieć?
Shimagra Gorsai, Flazzle Vilpa!
Czy co?
Iwata Zonaz?
Ja w ogóle muszę w następnym odcinku zrobić
Huh?
Presunyar Narb.
parapetówkę.
Tubi Yix.
Mm, pogawędka, plątka, czułość.
Du Brig. <laughs> Tubi Yix.
O, proszę, rodzinny całus.
Ibby. Wexi.
Dawno się z tatą nie widzieliśmy.
Oh.
Sila.
O,
Ah.
Alaru Posh.
no, córeczka tatusia, no zdecydowanie. Słuchajcie, ale myślę, że na tym zakończymy sobie ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie, żeby być na bieżąco z tą oraz moimi innymi seriami. A ja już się z Wami żegnam. Do następnego. Pa!